Dzisiaj obchodziliśmy święto patrona, właśnie świętego Jana Marii Vianney'a, który jest patronem kapłanów, proboszczów. To taki wyjątkowy dla nas patron. Z tej okazji zorganizowaliśmy mnóstwo atrakcji. Bardzo aktywnie brały udział dzieci w tej uroczystości. Zorganizowaliśmy wernisaż prac plastycznych przygotowanych przez dzieci, obrazki z dzieciństwa patrona. Wszystkie dzieci zostały nagrodzone. Wyniki tych prac można podziwiać na zdjęciach, one zostały utrwalone. Następnie mieliśmy również konkurs na temat wiedzy o życiu naszego patrona, świętego Jana Marii Vianney'a. Tutaj też mieliśmy mnóstwo uczestników, którzy świetnie zdali egzamin z tej historii. Zostali również nagrodzeni. No i jeszcze kolejnym wydarzeniem był konkurs kulinarny. Były to potrawy przygotowane przez naszych parafian. Degustowaliśmy, nagradzaliśmy. No i jeszcze dla najmłodszych dodatkowo zorganizowaliśmy dmuchańce i te się cieszyły ogromnym powodzeniem aż do samego końca. A nadto lody były też dla ochłody w ten upalny dzień. Pogoda nam sprzyjała. No i w ten sposób żeśmy przeprowadzili, e, przeprowadzili nasze e, obchody, przy czym wspomagały nas bardzo dzielnie gospo-, e, koło gospodyń wiejskich z Kałuszyna, e, za co też serdecznie dziękujemy. E, Chcielibyśmy również podziękować e, strażakom z O S P Kałuszyn za wsparcie techniczne, całą logistykę. Bez nich tutaj impreza chyba by się nie odbyła. To było naprawdę bardzo, bardzo pomocna, po-, pomocne dla nas. Nadto chcemy podziękować wszystkim, którzy wzięli udział w tej uroczystości i zapraszamy na kolejny rok. No i wszys-, wszystkim parafianom, którzy, którzy wzięli udział w tej naszej uroczystości. Był to pierwszy rok, to był pierwszy piknik parafialny. Mamy nadzieję na kontynuację w kolejnych latach.